Dawaj, lootbox. Widzowie, lootbox o Wiedźminie. Jezu! Ale tutaj będzie kontentu, a kontentu na lootboxie z Wiedźmina. Oglądamy.
Czy w Wiedźminie 4 pojawi się Gwint? Czy gra będzie miała coś wspólnego z serialem Netflixa?
Tak! Wiemy już!
Oraz zwiastun Wiedźmina 4 reprezentuje wygląd gry. No, nad tym się jeszcze trochę zastanowimy. Oprócz tego reżyser Dzikiego Gonu ogłasza swoją kolejną grę i wyciekły dwa powstające właśnie Far Cry'e.
O! Też dzisiaj o tym gadałem.
Będzie też kilka innych pomniejszych newsów, ale nie zapominajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał. Jest nas już tyle, prawie nam się udało dobić 116 tysięcy, za co bardzo dziękuję.
Nie no, 116 tysięcy. Ile ja mam subów? Jezu, 103. Nie no, oni mają więcej subów ode mnie. Przegonili mnie. Nie może tak być. Widzowie, zasubujcie kanał.
Przypominam, że filmy pojawiają się codziennie o 16:00. Chyba nie ma co przedłużać. Zaczynajmy. Na The Game Awards pojawił się zwiastun nowego Elden Ringa nazwanego Nightreign.
Zaczynamy.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się o nim coś więcej, to zapraszam do ostatniego mojego materiału, ale dzisiaj nie o tym.
O, będziemy dzisiaj oglądać materiał o tym.
Jak pewnie zdajecie sobie sprawę, Elden Ring w świecie gamingowym odbił się ogromnym echem. Tak też możemy zauważyć, że aktualnie gra w niego 37 tysięcy osób dziennie w jednym momencie i to tylko na Steamie, a na premierę było to aż 953 tysiące graczy w tym samym czasie. Premiera DLC prawie 782, co jest ogromnym wynikiem, więc zastanawialiśmy się wszyscy, jak ta gra się sprzedała. Coś tam FromSoft dawał jakieś informacje, ile tam mniej więcej sprzedał się Elden Ring, ale teraz mamy aktualizację.
20 milionów chyba, nie?
Bandai Namco pochwaliło się, że najnowszy Souls-like od From Software sprzedał się w ilości 28,6 miliona kopii do września 2024 roku.
Nice. Kurwa, nice.
Ile jest teraz? Nie wiem. I takiego wyniku ostatnimi czasy może pozazdrościć Ubisoft. Wydaje mi się, że z biegiem lat fanów Far Cry'a jest coraz mniej. Ta seria od lat nie zaoferowała nic specjalnego, co mogłoby przyciągnąć ludzi. Jeżeli komuś nie spodobał się Far Cry 3, to wydaje mi się, że nie spodobał mu się Far Cry 4, 5, 6 i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że przy trójce była ta nutka świeżości, czwórka dalej ciągnęła całkiem spoko, piątka niestety była kałem, szóstka no ale do 2021 roku nic się na temat nowej gry z serii Far Cry nie pojawiało.
<laughs>
I tak też przychodzi tutaj Tom Henderson z garścią informacji i mówi nam, że nie powstaje jedna gra, a aż dwie gry. Tak, Ubisoft po raz kolejny połowicznie zamienia franczyzę na grę usługę.
O!
Główny Far Cry, ten singleplayerowy, nosi nazwę
Kurde! Ubisoft ponownie robiący grę usługę? No przecież to musi wypalić. Nie ma bata, że to się nie uda. Co ty gadasz? Wchodzę w to. Gdzie jest jakiś link do wysłania donacji do Ubisoftu? Zainwestowania swoich pieniędzy? To musi wyjść.
kodową Blackbeard.
Przecież to jest pewniaczek.
Za to druga będzie strzelanką opartą na ekstrakcji, coś na wzór Escape from Tarkov. Ale mamy trochę więcej informacji na ten temat. Obie gry na ten moment są wciąż w fazie rozwoju, ale daty ich wydania zostały przesunięte wewnętrznie.
Blackbird, nie beard.
Pierwotnie miały wyjść w 2025 roku, a zostały przesunięte na
Widzowie, mamy kilka takich podobnych słów. Jak kiedyś uczyłem języka angielskiego w szkole, możecie nawet o tym nie wiedzieć. Mam kilka takich podobnych słów w języku angielskim, teraz kącik lingwistyczny. Mamy słowo piwo.
Beer. I beer wymawiałem przez długie i. Najlepiej jest sobie zwizualizować Homera Simpsona, który za każdym razem, gdy myśli o piwie, mówi beer, beer. Potem mamy bird, czyli ptak, które wymawiamy przez długie e. Bird. Potem mamy brodę, czyli beard, czyli i przechodzące w e. Potem mamy jeszcze bee. I czy mamy coś jeszcze? I mamy jeszcze niedźwiedzia. Bear. E przechodzące w A. Bear. Nie mylić tego, proszę, nie mylić. Bardzo łatwo jest zmylić te słowa. Ale ptak to jest bird, nie beard.
6 ze względu, jak to pisze Tom Henderson, na złożoność procesu rozwojowego. Extraction Shooter będzie miał miejsce na pustkowiu Alaski.
Oczywiście ja się nie czepiam chłopaków z Lootboxa, ja tak czasem lubię sobie coś powiedzieć o języku dodatkowo, no nie? Nie, nie jestem taki czepliwy, to nie o to chodzi, no nie? Każdy tam jakieś popełnia błędy, zawsze się można czegoś nauczyć, ale to są słowa tak bardzo mocno mylone.
Gracze tam będą musieli walczyć z innymi graczami, mobami jak zwierzęta, czy chociażby z surową pogodą, aby przetrwać. Wiadomo, jest to extraction shooter, więc będzie polegał na tym, że wchodzimy na mapę, lutujemy ile się da, zabijamy przeciwników i spierdzielamy, żeby ten loot sprzedać.
Jest jeszcze bear. No bear, czyli że nagie pięści.
Na takich zasadach powinien działać dobry extraction shooter.
Bare fists.
Za to w głównej odsłonie gracz będzie musiał uratować swoją rodzinę, która została porwana przez sektę spiskową, która przeprowadzała eksperymenty halucynogenne na zwierzętach i dzieciach. Czytając to, <laughs> nie sposób nie odnieść wrażenia, że za dużo tutaj ewolucji fabularnej to nie będzie. Jednak ciekawe jest to, co Henderson pisze dalej. Mianowicie mówi on, że gracz będzie miał 24 godziny w prawdziwym życiu, 72 godziny in-game'owo, aby uratować swoją rodzinę, a licznik czasu jest odzwierciedlony w grze przez zegarek noszony przez gracza na nadgarstku. Bardzo ciekawe, no wyobraźcie sobie, że jakbyście grali w Wiedźmina 3
O, dobrze brzmi. Dobrze brzmi, ale ludzie znienawidzą ten system. Ludzie nienawidzą presji czasu w grach komputerowych. Ja uwielbiam, uwielbiam presję czasu w grach komputerowych. Ludzie lubią kompletować wszystko, co w grze jest, brać każdego questa. Ja od dłuższego czasu tego nie robię. Biorę tylko te questy, które uważam za optymalne, biorę tylko te questy, które uważam za ciekawe. I wiecie co? I robię sobie przy kolejnym playthrough inne questy, których nie zrobiłem w pierwszych, przez co mam w ogóle ciekawsze kolejne playthroughsy z danej gierki. I szybciej kończę te gry w takim, nawet nie wiem, jak to do końca opisać, ale one są takie żwawe bardziej, mają lepsze tempo. Robienie każdego questu w grze jest nudne, naprawdę dla mnie jest nudne.
i mielibyście, nie wiem, zegarek, cokolwiek, albo w lewym górnym rogu timer na 24 godziny, żeby odnaleźć Ciri. Dziwna decyzja, ale całkiem mnie tym zainteresowali, w sensie chciałbym zobaczyć, jak to wyjdzie. Wychodzi na to, że grę nie tylko będzie można, ale trzeba będzie przejść w 24 godziny. Ciężko mi sobie wyobrazić otwarty świat, tak dużą grę z ograniczeniem czasowym, bo to będzie zabijało wtedy tego ducha eksploracji. Jeżeli cały czas będziemy się musieli spieszyć, no to pewne rzeczy będziemy musieli pozostawić gdzieś obok, ominąć je, pominąć i tak dalej. Trzeba będzie lecieć z głównym wątkiem fabularnym, żeby wyrobić. Za to jeżeli chodzi o mechaniki gameplayowe, no to jak pisze Henderson, zmieniono również system poruszania się, między innymi dodano taktyczne poruszanie się, ślizganie, skakanie i wiele innych. Z tymi Far Cry'ami i z tym Ubisoftem to wiecie jak jest, nie? Ja bym się jakoś specjalnie na to nie nastawiał.
Ja też nie.
Ten wyciek jest całkiem intrygujący, ale nie powiedziałbym, że on jest na tyle ciekawy, żebym z zerowego
Nie no, Ubisoft to... Hej, sytuacja jest taka, że Ubisoft już po prostu jest w trumnie. I teraz pytanie, jak dużo gwoździ sobie Ubisoft przygotuje do niej. A on chyba gotuje ich coraz to więcej.
hype'u wskoczył chociażby na jeden. Idziemy dalej. Wiedźmin 3 wypromował masę deweloperów, a ci deweloperzy postanowili założyć sobie własne studia i gdzieniegdzie słyszymy, że weteran CD Projektu, weteran Wiedźmina 3 będzie tworzył sobie własną grę.
Coverowaliśmy to dzisiaj.
Tak też jest i w tym przypadku, tylko że tym weteranem tym razem jest reżyser samego Dzikiego Gonu.
Tomaszkiewicz.
Rozchodzi się dokładnie o polskie studio Rebel Wolves, o którym mówiliśmy już jakiś czas temu.
Wolves!
Zostało ono założone przez Konrada Tomaszkiewicza, czyli tak jak mówię, reżysera Wiedźmina Trójki. Ma on około 17-letnie doświadczenie w branży
To jest Cinderella Story Tomaszkiewicz. Z nim jest bardzo dużo wywiadów o tym, jak opowiada, jak z testera stał się dosłownie głową projektu.
gier. Pełnił on też rolę dyrektora projektu przy Cyberpunku 2077. Do tego dochodzi jeszcze Przemysław Wójcik, jest to producent wykonawczy z ponad 13-letnim doświadczeniem, wcześniej szef działu QA dla Wiedźmina 2 i Wiedźmina 3, a także lead producer przy Gwincie, Thronebreakerze i Cyberpunku. Prócz tej dwójki znajduje się tam również Mateusz Tomaszkiewicz, który był głównym projektantem zadań w Dzikim Gonie. Zajmował on się tam mniej więcej tworzeniem i koordynacją projektów zadań pobocznych oraz głównej linii fabularnej, czy chociażby dbał o spójność narracji.
I Gaweł! Świetny artysta, tak?
Do tego dochodzi jeszcze kilka innych osób i to jest właśnie Rebel Wolves.
My mamy film na kanale o tym. Ja nie wiem, czy ja nazwiska nie pamiętam. Chyba Gaweł. To jest jeszcze fenomenalny artysta, który bardzo dużo takich grafik, które kojarzycie z Wiedźmina, zrobił i masę ikonicznych kart do Gwinta. To jest giga mocna ekipa. Ciekawy jestem. Ale ja jako Polak zadaję jedno pytanie. Ciekawe, skąd oni mają na to pieniążki. Bardzo mnie ciekawi, czy to jakaś inna spółka większa w to zainwestowała. To jest mięsista ekipa, dobrze mówisz. Czy oni własnymi funduszami to, ale są pod Bandai Namco, może Bandai Namco sypnęło, to prawda.
Ich nowa gra zatytułowana jest The Blood of Dawnwalker. Ujawnione zostało ostatnio logo i jakiś taki króciutki teaser, niestety nie prezentujący nic specjalnego. Wydaje mi się, że 13 stycznia będzie po prostu pokaz. Dawnwalker będzie grą RPG z otwartym światem w klimacie dark fantasy.
Czekamy na to fest.
I co ciekawe, będzie ona miała bardzo wysoki budżet, bo będzie klasyfikowała się do gatunku, jeżeli tak to mogę powiedzieć, do kategorii AAA.
Triple A.
Powstanie ona na Unreal Engine 5. Jeżeli coś nowego o niej się pojawi, to oczywiście będziemy was o tym informować. Subskrybujcie kanał, idziemy dalej. A dalej co? Wiedźmin 4. No trzeba sobie o Wiedźminie 4 jeszcze pogadać, bo pojawiają się coraz to nowe informacje.
Wiedźmin! Trzeba!
Na przykład, czy będzie w ogóle w grze Gwint. Chyba ulubiona minigierka większości z nas, w całej historii gier wideo.
Jezu, najlepsza minigra, jaka kiedykolwiek powstała.
Gwinta może być dużo, może go być bardzo dużo. Najlepiej to podwoić, potroić, żeby tego Gwinta było po prostu
Kurwa, i zamiast walki, żeby był gwint.
kurwa dużo, nie? Wiecie, o co chodzi? Wyobraźcie sobie, jakbyśmy z każdym NPC-tem mogli grać w Gwinta. Czy też nie było wtedy gra 10 do 10, kurwa?
Jezu, wy byście chyba nie chcieli mojego playthrough w Wiedźmina. Pamiętacie, jak przychodziliśmy kilka miesięcy temu Wiedźmina, ja zrobiłem Wiedźmina uzależnionego od Gwinta, który całe pieniądze przewalał zamiast na rynsztunek wiedźmiński, na Gwinta <laughs> i kupowałem wszystkie karty. Przecież w pewnym momencie ja myślałem, że się już dosłownie softlockowałem w tej grze.
No ale tak, CD Projekt Red udzielił kilku nowych wywiadów i tam właśnie padło pytanie, czy w Wiedźminie 4 pojawi się Gwint.
Niesamowite to było.
I niestety odpowiedź może być całkiem satysfakcjonująca, bo powiedzieli takie słowa. Gwint to część tego doświadczenia, więc tak, absolutnie,
Jezu, ale niech to będzie stary gwint, błagam. Stary, prosty gwint, bez wszystkich kart aktywnych, na szpiegach, na trzech pasach, to nie? Na trzech rzędach. Jedyna zmiana, jaką jestem w stanie zaakceptować, to jest pogody z zmniejszającej atak wszystkich jednostek w danym rzędzie do 1 o 2 na turę, bo wtedy bardziej taktycznie się gra i planujesz swoje tury do przodu.
że się pojawi. My też go kochamy, więc nie możemy sobie wyobrazić Wiedźmina bez Gwinta. Gosia Mitręga dodała, że nie sądzi, by ktokolwiek był rozczarowany. Ciekawe, jakie nowe rzeczy w tym Gwincie zostaną zaprezentowane, bo pamiętajmy, że kiedy debiutował Wiedźmin 3, no to jeszcze na rynku nie było osobnej gry gwintowskiej.
Karty tego gwinta, Jezu, to jest taki majstersztyk.
Teraz już ta gra jest, ona radzi sobie bardzo średnio, co prawda, ale przynajmniej można by było ją jakoś rozwinąć i włożyć do Wiedźmina 4. To było ciekawe. Redzi całkiem rozwinęli tą formułę, nie tylko przez to, że masę lat pracowali nad rozwojem Gwinta jako osobnej gry multiplayerowej, ale przede wszystkim Thronebreakerem, który był bardzo udanym projektem, chociaż tylko i wyłącznie pod względem krytycznym, niestety nie sprzedał się za dobrze. Za to z wywiadu przeprowadzonego na Skillupie dowiedzieć możemy się kilku nowych rzeczy.
O.
Pamiętacie jeszcze z Cinematica te specyficzne znaki, których używa Ciri? Na początku wiadomo, kojarzą nam się one mega z standardowymi, z Quenem, Igni. Jest taki moment, w którym Ciri wysysa moc ze źródła, z elementu otoczenia, żeby następnie zaatakować tego potwora piorunami.
Jak czarodzieje.
No i jak się okazuje, to czego używa Ciri to nie są znaki wiedźmińskie, tylko jej własny unikalny system magii. Redzi mówią, że mimo poddania się próbie traw, wciąż jest źródłem i może czerpać moce z żywiołów, by potem krystalizować je w formie zaklęć. I z tym
Jezu, wiecie jakie to gameplayowo, bo może być zajebiste? Że wreszcie nie będziemy mieć rozwoju Wiedźmina, który jest Wiedźminem i rozwija się jako Wiedźmin, tylko nadal będziemy mieć możliwość rozwijania jej w stronę magii, ale by to było zajebiste.
może wiązać się ciekawa mechanika w grze, bo Wiedźmin ma bardzo fajne podłoże pod mechanikę many, ponieważ w świecie wiedźmińskim, w sadze dowiedzieć możemy się, kiedy Yennefer trenuje Ciri podczas jej pobytu w Melitele, jak szukają one źródła, z którego pobrać mogą moc.
No.
I tak też jest tam opisywane, że pojawiają się takie Lekutkie wibracje i wtedy taka czarodziejka może ogarnąć, że tutaj jest źródło, z tego źródła mogę pobrać moc. I wydaje mi się, że to właśnie jest ta mechanika, która będzie stała za maną i potencjalnie, jeżeli będziemy robili sobie jakiegoś builda pod czarodzieja, no to zawsze przed walką będzie trzeba sobie to źródło znaleźć, napełnić i dopiero można iść czarować. Mówią dalej, że używanie łańcucha w walce to charakterystyczna cecha jednej ze szkół, a skoro Ciri znajduje się w szkole Rysia, no to raczej możemy założyć, że inni wiedźmini z tej szkoły również będą używali łańcucha. I teraz mamy informację, bardzo ciekawą zresztą, chociaż wydaje mi się, że ona jest tylko i wyłącznie wydmuszką. To znaczy, to jest strasznie dziwne, co oni tutaj powiedzieli. Bo jak wiemy, pojawił się cinematic trailer na The Game Awards. Co prawda wyczytać możemy na dole tego cinematica, że jest to obraz pre-renderowany na Unreal Engine 5, na którym również powstaje Wiedźmin 4. Ale mówienie, że gra będzie wyglądała tak jak ten cinematic, to chyba trochę za dużo, co nie? Mianowicie na Gry Online pojawił się artykuł z nagłówkiem Zwiastun Wiedźmina 4 reprezentuje wygląd gry, w jaki celuje CD Projekt Red i korzysta z jej zasobów.
Też mi się tak wydaje. Trochę dużo. Znaczy wiecie, jest tutaj są dobrze dobrane słowa, w taki celują, ale czy trafią, to <laughs> jest...
Zwiastun jest kinowym spojrzeniem na rodzaj doświadczenia, jakie Wiedźmin 4 ma dostarczyć graczom. Trailer prerenderowano na naszej własnej niestandardowej wersji silnika Unreal Engine 5 przy użyciu zasobów i modeli z samej gry. Reprezentuje więc wygląd grafiki Wiedźmina 4, w jaki celujemy. Jest to prezentacja tego, co ta technologia może zrobić, aby wydobyć styl, atmosferę i ogólny klimat, które chcemy osiągnąć w Wiedźminie
Może, no ale to jest prerenderowane, no przecież jak nagle masz to wrzucić 60 FPS-ów, gdzie renderuje ci się wszystko wokół i każdy element jest elementem interaktywnym, to chyba matematykiem nie trzeba być, żeby obliczyć, że my nie będziemy tego w stanie przez kolejne 20 lat osiągnąć.
4. I rozumiem tą wiadomość trochę dwojako, mianowicie z jednej strony rozumiem, że on przedstawia bardziej atmosferę, przedstawia bardziej kolorystykę otoczenia, jaka będzie tam występowała, ale z drugiej strony tę wiadomość można zrozumieć również, że Wiedźmin 4 będzie miał taką grafikę, jaka pojawiła się na cinematiku.
Może jakiś właśnie RTX 9090 Ti to odpali.
Co jest niemożliwe. To jest pre-renderowany cinematic. Wyobraźcie sobie, że to wszystko musi się renderować w czasie rzeczywistym, jeżeli będziemy grali w gierkę. Oczywiście, że będą downgrade'y, oczywiście, że będzie ta grafika trochę gorsza. Nie ma możliwości, żeby ta gra wyglądała w taki sposób. To jest cinematic pre-renderowany. Na Unrealu 5 też tworzy się animację. Ten silnik jest do tego w jakimś stopniu stworzony, więc z pre-renderowanego do renderowanego w czasie rzeczywistym bardzo daleka droga, pełna uproszczeń, pełna downgrade'ów graficznych i dodajcie sobie do tego jeszcze, że CD Projekt Red przecież musi tam zrobić symulację rzeczywistego świata. NPC-ty muszą się zachowywać jakoś naturalnie, co też bierze naszą moc obliczeniową. To nie ma możliwości, żeby ta gra tak wyglądała, więc jeżeli ktoś tak zrozumiał ten komunikat, to wyprowadzam was z błędu. Ten cinematic to cinematic, to nie jest gra, ta gra nie będzie wyglądać. Może będzie miała podobną paletę kolorów, może będzie miała podobne asety, ale na pewno w brzydszej jakości. Poza tym nawet Wiedźmin 3 downgrade'owany był kilka razy, zmieniał się jego wygląd i w 2013 roku wyglądał w sumie lepiej niż w 2015, a tak z innej beczki, no to Redzi wrzucili na swój kanał nutkę z zwiastunu. Okazało się, że robił ją PT Adamczyk, czyli osoba, która odpowiadała za soundtrack do Cyberpunka 2077. Ciekawe, czy udało mi się zaangażować Marcina Przybyłowicza, bo klimat, jaki bił z Wiedźmina 3 przez te jego la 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 La, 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 la.
Ja pierdolę, oby tego nie było, nie?
No, był nie do pisania. No i na koniec najważniejsze pytanie. Czy Wiedźmin 4 będzie miał coś wspólnego z
Czy to może być badanie gruntu i nie no, pewnie, oczywiście.
Netflixowym serialem? Nie. Możemy rozejść się do domu. No Redzi tak powiedzieli, nie będzie miał nic wspólnego. I powiedzieli też, że jest chujnia z grzybnią ten serial. <laughs> Nie, no tego nie powiedzieli. Nie powiedzieli tego.
<laughs>
Ale ja to powiedziałem. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie, filmy codziennie o 16:00. Trzymajcie się, moi drodzy, kłaniam się nisko. Cześć. Czy w Wiedźminie
Zawsze warto przyjść na PC. Zawsze. Widzowie, a propos Wiedźmina, to na Discorda jeszcze u nas zostało wrzucone coś takiego. CDB jeszcze się nie wypowiedział na ten temat oficjalnie, <laughs> ale podobno kanonem ma być, że Ciri będzie nosiła ludologiczną essę w DLC-ku pierwszym. <laughs> To jest już potwierdzone info podobno, nie? <laughs> Jedna z użytkowniczek Discorda zrobiła takiego fanarta. Więc też weźcie to pod uwagę. Warto będzie kupić Wiedźmina 4 tylko dla ludologicznej essy. <laughs> O, dobra.